Zabójczo mocne plecy. Angażujemy najszerszy grzbietu, wyciągu górnego. Uwaga, trudne słowo, unilateralnie, czyli jednostronnie. To ćwiczenie możemy wykonywać jednostronnie. Zaraz pokażę obustronnie i jednostronnie. Dbamy głównie o szerokość, od mniej więcej mięśnia obłego większego do no i cały najszerszy później. Ustawiamy podnóżek pod kolana, żeby nas nie wyciągało w górę. Schodzimy, zahaczamy pod kolana. Ustawiamy nadgarstki pod chwytem lub, lub po skosie, wypuszczamy łopatki, ściągamy łopatki i ściągamy łokcie za siebie, robiąc wydech. Łokcie jak najniżej w podłogę. Jeżeli trenujemy obustronnie, wypuszczamy łopatki, ściągamy je w dół i wtedy najszerszym grzbietu ściągamy łokcie maksymalnie w dół. Jak robimy to? Jednorącz i jednorącz. Upuszczamy i ściągamy. Wydech, wdech. Plusy robienia jednorącz są takie, że mózg może skoncentrować się na jednym ruchu. Większym dopięciu, zatrzymaniu. Trochę większy bodziec jest doprowadzany, jeżeli robimy to właśnie jednostronnie. Można to robić z taką rotacją, jaką tutaj robię. Świetnie to dopina najszerszy grzbietu, czuję aż, aż do samego dołu. Wydech, wdech. Aaaa! Jak chcesz mieć plecy jak lotnisko, to zrób to ćwiczysko. I daj znać w komentarzu, jak ci poszło.